Witam Was bardzo serdecznie na kanale YogaHome.pl. Ja nazywam się Karola. Ten kanał prowadzę z Adrianem i wspólnie przygotowujemy dla Was regularnie praktyki jogi. Są one na naszym kanale dedykowane osobom na różnych poziomach zaawansowania. Dziś chciałabym zaprosić Was na sesję dla osób zupełnie początkujących. Jest wiele korzyści z praktykowania jogi. Joga rozciąga, uelastycznia nasze ciało, wzmacnia je, buduje głęboką świadomość ciała, a ta działa terapeutycznie zarówno na ciało, jak i na umysł. Nauka oddechu pozwala nam się uspokoić, zrelaksować. Mam nadzieję, że dzisiejsza sesja będzie takim przysłowiowym pierwszym krokiem do regularnego wchodzenia na matę. Zacznijmy sobie dzisiejszą sesję od po prostu siadu. I teraz, jeżeli już w tym momencie czujesz, że siad skrzyżny jest dla Ciebie trudny, niewygodny, to zadbaj o coś, na czym dasz radę usiąść wygodnie. Może być to koc, może być to poducha, dwa koce, dwie poduchy. Coś, żeby poczuć się naprawdę wygodnie. I w pierwszym kroku połóżmy sobie jedną dłoń na brzuchu, a drugą dłoń troszeczkę wyżej, tuż przy mostku, na żebrach. Zauważmy nasz oddech. Obserwujmy, jak wygląda ruch ciała, ruch brzucha, ruch żeber wraz z następującymi wdechami i wydechami. W praktyce jogi oddech jest jednym z najważniejszych elementów. Można by o nim mówić bardzo długo i bardzo dużo, ale od czegoś musimy zacząć. Zatem chciałabym, żebyśmy dzisiaj skupili się tylko na tym, żeby przez całą praktykę oddychać nosem. Jeszcze przez chwilę pokoncentrujmy się i zobaczmy, jak wygląda nasz oddech.
Jego świadomość, zauważanie tego, że oddychamy, jest takim właśnie jednym z pierwszych kroków do tego, żeby zacząć nad nim panować, a następnie, żeby ten oddech działał na naszą korzyść. To spróbujmy teraz synchronizować oddech z naszym ruchem. Złączmy dłonie w koszyczek i z wdechem przenieśmy ręce wyprostowane, jeżeli to możliwe, nad głowę. Pociągnijmy ramiona daleko w tył, wypchnijmy mostek do przodu i delikatnie przeciągnijmy się. Z wydechem zaś ruch klatka piersiowa zaokrąglona, zamknięta, plecy zaokrąglone, ręce złożone i delikatnie pochylamy całą pozycję w tył, tak jakbyśmy się chcieli zapaść w zbyt wygodnym fotelu. Wdech do góry, otwarcie klatki, wydech, zamknięcie. Tu zbieram wnętrza dłoni do siebie, wdech, tu wyciągam podstawę dłoni wysoko do sufitu. Wydech i wdech. Tyle czasu, wydech, ile trwa ruch, tyle czasu trwa nasz oddech. Wdech i wydech. No to ostatni raz. Wdech i wydech. Z wdechem unieśmy obie ręce w górę i z wydechem przejdźmy do klęku podpartego. Poducha na razie nie będzie nam potrzebna. Odłóżmy ją na bok. Ustawmy dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. I ten sam ruch, który robiliśmy przed chwilą z naszym kręgosłupem, powtórzmy w tej pozycji. Z wdechem wklęsłe plecy, otwarta klatka, delikatne spojrzenie przed siebie. Z wydechem zaokrąglony kręgosłup. Wdech, ta pozycja nazywa się krową. Wydech, a to pozycja kota. Wdech, wklęsłe plecy. Wydech, okrągłe. Wdech, wklęsłe plecy. I wydech, okrągłe. Na wdechu ustawmy proste plecy i zadrzyjmy palce stóp. Teraz, delikatnie odpychając się od dłoni, unieśmy w górę kolana i pociągnijmy pośladki do góry i do tyłu. Nogi mogą być ugięte w kolanach, za to chcę wyciągnąć pośladki jak najbardziej na tył maty. No ile jestem na macie, mogę też ćwiczyć na dywanie, to też będzie w porządku. Chwilkę zostańmy i zacznijmy naprzemiennie prostować raz prawą, raz lewą nogę w kolanie, tyle ile można. To powinno spowodować, że poczujemy delikatne, a może nawet nie takie delikatne, rozciąganie tyłów nóg.
Oddech cały czas płynie, a my staramy się coraz bardziej prostować nogi w kolanach. Może uda się z wydechem wyprostować zupełnie nogi i może uda się troszeczkę albo zupełnie opuścić pięty na matę. Zróbmy tu głęboki wdech. Zróbmy wydech. Jeszcze jeden wdech i z wydechem odłóżmy kolana na matę. Pozycja psa z głową w dół jest taką jedną z pierwszych podstawowych pozycji jogi. To, że jest pierwsza, nie znaczy, że jest prosta. Być może była bardzo wyzwaniowa. Nie przejmuj się, masz tak jak <laughs> większość zaczynających joginów. Spróbujmy raz jeszcze. Zadarte palce stóp, wdech i pies z głową w dół, wydech. Stopy są ustawione na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków. Zrób jeszcze jeden wdech, wydech i z kolejnym wdechem małymi krokami spróbujmy przedostać się na początek maty. Możemy uginać nogi w kolanach. Jak już będziemy dość blisko przodu, połóżmy dłonie na piszczelach i z wdechem wyciągnijmy kręgosłup, wydłużmy go. Z wydechem pogłębiamy skłon, opadamy luźniutko. Na wdechu przez ugięte nogi w kolanach kręg po kręgu unosimy całe ciało w górę. Dodajmy do tego ręce wyciągające nas do góry i z wydechem złączmy dłonie i przenieśmy je na wysokość mostka. Ta pozycja nazywa się Samastitihi. Pobawmy się przez chwilę z balansem. Z wdechem unieśmy ręce w górę, przeciągnijmy się. Z wydechem złączmy dłonie i przenieśmy na wysokość mostka. Na wdechu nasza lewa noga unosi się w górę. Ta pozycja nazywa się mała Utthita Hasta. Z wydechem przenoszę nogę w tył i odstawiam stopę na matę. Pięta jest uniesiona w górę. Na wdechu wyciągamy ręce w górę nad głowę i tu się zatrzymajmy. Jesteśmy w pozycji wschodzącego wysokiego księżyca. 1. To, co teraz liczę, to nasze oddechy. 2. Postarajmy się delikatnie opuszczać biodra w dół. 3. Jeżeli czujemy balans, możemy spojrzeć w górę na dłonie. 4, ale jeżeli właśnie straciliśmy równowagę, to lepiej patrzeć przed siebie. I 5. Przed nami wojownik drugi. Tylną piętę odkładam na matę. Biodra skręcam przodem do dłuższej krawędzi maty, a ręce otwieram szeroko na boki. Czyli prawa ręka do przodu, lewa ręka do tyłu. Kręgosłup w pionie. 1. Porządnie ugięta prawa noga. 2. Barki rozluźnione. 3. Może już czujemy prawą nogę. To dobrze, joga ma nas wzmacniać. 4.
I 5. Wrócimy do poprzedniej pozycji, czyli pozycji wschodzącego księżyca. Na wdechu unosimy tylną piętę i obie ręce w górę. Możemy spojrzeć za dłońmi. Z wydechem przenieśmy dłonie na wysokość mostka. Delikatnie uginając tylną nogę, tak jakbyśmy szykowali się do skoku, na wdechu unosimy się do Utthita Hasty i z wydechem odstawiamy nogę. Druga strona przed nami. Ręce góra, wdech. Z wydechem dłonie na wysokość mostka. Teraz prawa noga wędruje do góry. Wdech. Z wydechem pochylam ciało i odstawiam nogę daleko w tył. Im dalej odstawię nogę, tym będzie trudniej. To też można sobie w ten sposób jakby determinować poziom trudności. Z wdechem wyciągam ręce w górę i zostaję. 1. Staram się opuszczać biodra w dół. 2. Szukam takiego luzu w barkach, nie chcę się spinać. 3. Może spojrzę w górę, a może właśnie straciłam balans. 4. I 5. Przed nami wojownik drugi. Odstawiam tylną piętę. Biodra skręcam przodem do dłuższej krawędzi maty. Ręce wędrują szeroko na boki. Kręgosłup w pionie. 1. Patrzę na dłoń z przodu. 2. No i oddycham. 3. Przez nos. 4. Może czuję przednie udo. Wspaniale. I 5. Na wdechu unoszę tylną piętę, dokładam prawą rękę do lewej. Anjaneyasana, czyli ten wspomniany księżyc. Wydech, pochylenie, ręce na mostek. Na wdechu odpycham się z tylnej nogi do pozycji balansowej i wydech Samastitihi. Skoro o pozycjach balansowych mowa, zróbmy pozycję drzewa. Złączmy stopy razem, stańmy na lewej nodze. Teraz przenieśmy prawą nogę, kolano do boku i ustawmy piętę tuż nad kostką. Jeżeli czujemy, że już jest chybotliwie, zostańmy. Jeżeli jest taka możliwość, pociągnijmy piętę wyżej i zostańmy ze stopą na łydce. 1. Wzrok zakotwiczmy w jednym punkcie. 2. To bardzo pomaga. 3. Dłoń dociskamy do dłoni. 4. I 5. Z wydechem odstawmy stopę. Zmieńmy stronę. Stańmy na prawej nodze i lewa noga. Pięta tuż nad kostką i może tyle będę się podpierać palcami, a może pociągnę nogę troszeczkę wyżej. Złączę dłonie. 1.
2. Delikatnie rozluźnione barki, czubek głowy. 3. Wyciągający nas do góry. 4. I 5. Z wydechem odstawiamy. Jeżeli tak jak ja przeszliście jakoś po macie, to teraz wróćmy, tak żeby stanąć przodem do krótszej krawędzi na początku maty i z wdechem przeciągnijmy się ponownie w górę. Teraz z wydechem dłonie wędrują przez środek i idziemy do skłonu. Opuszczamy luźno głowę. Wdech, wydłużamy kręgosłup. W tym celu możemy położyć dłonie na piszczelach, tak żeby naprawdę mieć szansę wydłużyć plecy, zebrać łopatki, no i właśnie wyprostować je. Z wydechem uginam nogi w kolanach, odkładam całe dłonie na matę i dwa duże kroki wędruję do psa z głową w dół. Tę pozycję już znamy. Zróbmy tu sobie zatem wdech. Zróbmy wydech. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem odłóżmy kolana na matę. Przenieśmy stopy na jedną stronę, pośladki na drugą i w ten sposób znajdźmy się w pozycji siedzącej. I teraz od razu, jeżeli czujesz, niewygodnie mi się tu siedzi, to ta poducha, jak wyląduje teraz pod pośladkami, będzie dużo łatwiej. Ugnijmy prawą nogę w kolanie i kolano połóżmy na bok. Stopę przytulmy do uda. Wydłużmy plecy i tyle, ile można, zejdźmy w dół. Możemy chwycić za stopę, kostkę, łydkę, możemy położyć dłonie po obu stronach i poczujmy, jak rozciąga się tył naszej lewej nogi. Jeszcze dwa oddechy. Jeszcze jeden. Na wdechu unieśmy się do góry i zmieńmy stronę. Wyprostujmy prawą, ugnijmy lewą, kolano do boku. Wyciągnijmy plecy i tyle, ile można, idziemy w dół. Jeszcze dwa oddechy. Jeszcze jeden. Z wdechem delikatnie do góry. Złączmy stopy i z wydechem kręg po kręgu połóżmy się na macie. Przyciągnijmy teraz prawe kolano do klatki i przenieśmy kolano prawe na lewą stronę. Być może kolano będzie w górze, być może opadnie w dół, wtedy najprawdopodobniej uniesie się prawy bark. Nie szkodzi, może się unieść. Przenieśmy prawą rękę górą do tyłu i spróbujmy tu rozluźnić nasze ciało. Tyle, ile można, spłyńmy w dół.
I miękko wróćmy do centrum. Teraz przyciągnijmy oba kolana, lewe niech zostanie, prawą nogę wyprostujmy. Przenieśmy lewe kolano na prawą stronę. Może kolano zostanie w górze, to też jest w porządku. Może opadnie w dół. Wtedy najprawdopodobniej uniesie się lewy bark. Dobrze. Lewa ręka do góry i do boku. I staram się tu opaść każdym fragmentem ciała w dół. Mogę nawet dodatkowo dokręcić głowę, spoglądając na lewą dłoń. Oddycham przez nos, głęboko. I łagodnie wracam do centrum. Przyciągnijmy oba kolana do klatki i wyprostujmy nogi. Wyprostujmy ręce i przez chwilkę po prostu poleżmy. Zaobserwujmy, jak czujemy się w takiej nietypowej sytuacji, kiedy leżymy, nie śpimy, ale nie mamy nic innego <laughs> do roboty, jak tylko leżenie. Zamknijmy oczy. Postarajmy się rozluźnić nasze ciało. Każdy wydech pozwala nam tak jakby bardziej spłynąć w stronę ziemi. Sprawdźmy, czy rozluźniona jest nasza twarz, czy nie zaciskamy zębów nadmiernie. Sprawdźmy, czy barki są zrelaksowane i spływają sobie miękko w dół do maty. Rozluźnijmy pośladki. Zróbmy jeszcze jeden głęboki wdech, głęboki wydech. I z kolejnym wdechem przenieśmy ręce za głowę i porządnie przeciągnijmy się jak rano w łóżku. Z wydechem przyciągnijmy kolana do klatki, zwińmy się w kulkę. Teraz miękko przetaczając się przez bok, kręg po kręgu, wstańmy do góry, do siadu. Usiądźmy wygodnie. Jeżeli niewygodnie siedzi nam się w siadzie skrzyżnym, to już wiemy, co zrobić. Wydłużmy plecy. Zauważmy ponownie swój oddech.
Kochani, mam nadzieję, że ta dzisiejsza krótka sesja jogi przypadła Wam do gustu i mam nadzieję, że pociągniecie ten temat i będziecie praktykować dalej. Gdyby tak było, mam dla Was dwie propozycje. Pierwsza propozycja, kliknijcie subskrypcję i praktykujcie z zajęciami na naszym kanale. W tym momencie proponuję Wam zajęcia oznaczone jedną gwiazdką. Te są najłatwiejsze i najbardziej nadadzą się dla osób początkujących. A druga propozycja to jeżeli wkręcicie się bardziej i poczujecie, że chcecie, żeby Wasza praktyka była uporządkowana, chcecie wiedzieć, co robić krok po kroku, jak wygląda dokładnie oddech, jak od prostych pozycji asan przejść do trudniejszych, to serdecznie zachęcam Was do naszego kursu Yoga Vinyasa dla początkujących, który właśnie krok po kroku poprowadzi Was za rękę przez świat jogi. Gdybyście byli tym zainteresowani, to w opisie tego filmu znajdziecie link, a tam wszystkie niezbędne informacje na temat naszego kursu. Ja teraz serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejszą sesję i do zobaczenia na kolejnych praktykach jogi.